Witam w kolejnym odcinku Mikropolski. Tym razem zapraszam na krótką, subiektywną i wybiórczą wycieczkę po najbardziej eklektycznym mieście w Polsce. Jak rozumiem eklektyczność? To kontrastowe, czasem szokujące, nie zawsze zgodne ze sztuką, ale jednocześnie najczęściej przynoszące zaskakujące rezultaty połączenie. Połączenie różnych stylów architektonicznych, połączenie różnych klimatów, atmosfer, miejsc sacrum profanum, miejsc przyrodniczych i cywilizacji. I bohater dzisiejszego odcinka jest w moim odczuciu najbardziej eklektycznym miastem w Polsce. Oczywiście najbardziej eklektyczną częścią Polski jest Dolny Śląsk, albo mówiąc dokładnie Ziemia Odzyskane, gdzie mamy do czynienia z takim metysażem współczesności, a dokładnie mówiąc zabudowy z czasów PRL-u z zabudową, która przetrwała zawieruchę wojenną. No a dziś jesteśmy w mieście, które jest eklektyczne na wielu wymiarach. I pozwólcie Państwo, że zaproszę Was na wycieczkę po Lwówku Śląskim. I będzie to wycieczka inna od wszystkich. A to dlatego, że we Lwówku Śląskim doliczyłem się ponad 500 zabytków. Jak na miasto liczące mniej niż 10 tysięcy mieszkańców jest to liczba szokująco duża. I szczerze powiedziawszy, odnajduję dużo większą przyjemność w spacerowaniu po Lwówku Śląskim, w poszukiwaniu różnych eklektycznych połączeń niż w poszukiwaniu tego czy innego zabytku. Więc jeżeli w dzisiejszym materiale nie pojawi się jakieś miejsce, zabytek, który wy uważacie, że powinien się tu pojawić, to proszę nie mieć tego za złe. Dziś chciałbym się skupić po prostu na kontemplacji. Kontemplacji Lwówka Śląskiego, najbardziej eklektycznego miasta w Polsce, które mam przyjemność podziwiać w niezwykle przyjemnym anturażu, również moim zdaniem eklektycznym, bo jest niby koniec października, liście pospadały, ale jest ciepło, bo blisko 20 stopni. Jest mega przyjemnie i w takiej atmosferze powiem Wam szczerze, że ten eklektyzm Lwówka Śląskiego jest jeszcze bardziej widoczny, jeszcze silniejszy, jeszcze bardziej frapujący. Więc dość gadania, zacznijmy eklektyczne zwiedzanie.
Lwówecki rynek to jest chyba apoteoza i szczyt takiego dolnośląskiego eklektyzmu łączącego zabudowę historyczną, która przetrwała zawieruchę wojenną, oraz zabudowę współczesną, czy raczej powojenną, PRL-owską. Bo rzeczywiście mamy to wszystko. Mamy piękny ratusz, który łączy w sobie cechy gotycko-renesansowo-modernistyczne. Mamy trochę zachowanych kamienic, które są naprawdę urocze. No i mamy mnóstwo zabudowy współczesnej, czy raczej nie tyle co współczesnej, co dwudziestowiecznej, socjalistycznej, ale paradoksalnie robi to cały czas takie ciekawe wrażenie i nie można powiedzieć, że jest to miejsce, które jest odstręczające. Wręcz odwrotnie, powiedziałbym, że jest to miejsce budzące ciekawość i zainteresowanie. Przyjechałem tu właśnie specjalnie po to, żeby pokazać Wam ów eklektyzm Lwówka Śląskiego i zastanawiając się nad nazwą tego odcinka, doszedłem do wniosku, że trzeba powiedzieć, że no cóż, zapraszam na wycieczkę po najbardziej eklektycznym mieście, jakie jest w Polsce. Apteka Ław Chlebowych, jedna z najstarszych kamienic na lwóweckim rynku. A czym były ławy chlebowe? No to były kramy, stoiska dziedziczne zresztą podobno.
Jak to ktoś ładnie napisał, powiedział, ten ratusz jest przykładem takiej walki pomiędzy modernizmem, renesansem a gotykiem, ale pomimo tego jest on dosyć spójny i naprawdę przyjemny w kontemplacji. W środku ratusza znajduje się muzeum, które jest podobno bardzo interesujące i które warto zobaczyć, ale niestety już jest godzina silnie popołudniowa, a jest sobota, więc obawiam się, że niestety, ale podwoje tego muzeum są dla mnie zamknięte. Trudno się mówi, to jest tylko i wyłącznie argument do tego, żebyście Państwo sami tu przyjechali, a dla mnie jest to argument do tego, żebym tu kiedyś wrócił. Szczerze powiedziawszy, nie za bardzo widzę tą walkę modernizmu z renesansem. No, widzę tam walkę gotyckich szczytów z renesansem tak naprawdę. A te gotyckie szczyty są troszeczkę przykurzone tynkiem bardziej bym powiedział klasycystycznym, czyli w takim moim ulubionym kolorze nijakim, żółtym, ale modernizmu to ja tu nie widzę. Nie widzę modernizmu w ratuszu, bo dookoła to od modernizmu aż się skrzy. I to dosłownie. Na ścianie ratusza ciekawostka z lat powojennych, czyli 3 razy tak. Lekko zamazane, ale cały czas widoczne. Bardzo interesujący fragment polskiej historii współczesnej. Już tak się zafrasowałem, że nie wiem teraz, jak mam stąd wyjść. Chyba tak mogę. No ale tak czy owak, 3 razy tak na ścianie ratusza to ciekawostka, której się nie spodziewałem zobaczyć.
Nikt nie spodziewa się zobaczyć trzy razy tak odwiedzając Lwówek Śląski.
Lwówek Śląski został założony w 1217 roku, więc można się spotkać z opinią, że jest to jedno z najstarszych polskich miast. Oczywiście nie najstarsze, bo najstarsze jest formalnie Złotoryja, no ale pamiętajmy, że prawa miejskie to nic innego jak tylko i wyłącznie kawałek papieru, który potwierdzał konkretne przywileje i lokację miasta, a nie oznacza to wcale, że to czy inne miasto jest realnie najstarsze, to znaczy, że osadnictwo w tym czy innym mieście jest najstarsze. No wiadomo, Lwówek Śląski, jedno z najstarszych śląskich miast, Złotoryja najstarsze polskie miasto i najstarsze śląskie miasto. A tak generalnie to muszę tu uważać, bo jest to prawda sucho, ale łatwo się wywalić i sobie zrobić krzywdę. A jakbym sobie zrobił krzywdę, na przykład w nogę, to nie miałbym jak z tego Lwówka Śląskiego wrócić, gdyż albowiem moje podróże odbywam samochodem.
Miasto od swojego początku, od zarania można powiedzieć, miało szereg przywilejów, bo było miastem książęcym, królewskim, czyli pieniążki z handlu trafiały do kasy państwowej, kasy władcy. W związku z tym tych przywilejów Lwówek miał w swojej historii mnóstwo. Robił z nich dobry użytek, bo był w swoim czasie jednym z najważniejszych miast Śląska. Obok Wrocławia, obok Legnicy to właśnie dawny Lwówek Śląski był miastem, które sobie radziło znakomicie. I od samego początku również Lwówek Śląski to miasto, w którym kwitła produkcja piwa, czyli browarnictwo. I oczywiście współcześnie również w Lwówku Śląskim mamy browar Lwówek Śląski, który postaram się znaleźć.
A few moments later.
Jest, znalazłem, ale czy było warto? No niekoniecznie, bo nawet piwa nie mogę kupić w sklepiku, bo już jest zamknięty. No ale browar jest całkiem współczesny i niezbyt duży. A obok zdaje się, że ruina, czyli stara słodownia, jak mniemam. Mury miejskie zachowane w znacznej części. Mury zresztą na swój sposób wyjątkowe, bo podwójne, co tylko podkreśla to, że Lwówek Śląski w swojej historii był miastem znaczącym, bogatym i istotnym, a więc wartym szczególnej ochrony.
Oczywiście mury miejskie się zachowały w dużej części, co sprawia, że moglibyśmy powiedzieć o Lwówku Śląskim nie inaczej jako dolnośląskim bądź też śląskim Carcassonne, ale dajmy sobie z tym spokój. To jest kolejne miasto, które odwiedzam, które posiada mury miejskie i za każdym razem czytam w różnych przewodnikach i książkach, czy na stronach różnych podróżników mniej i bardziej profesjonalnych, że jest to rzecz wyjątkowa, że jakieś miasto posiada mury miejskie. No nie jest to rzecz aż tak wyjątkowa, ponieważ tych miast posiadających mury miejskie jest zaskakująco sporo. Tu chyba taki fragment, który pokazuje, że te mury miejskie rzeczywiście miały podwójne umocnienia, co jest jednak, powiem szczerze, jakimś chyba ewenementem wśród tych wszystkich miast, które odwiedzałem do tej pory. To mury były różne. Większe, lepsze, mniejsze, większe, dłuższe, wyższe, grubsze, młodsze i starsze. No ale podwójnych umocnień to nie kojarzę, żeby jakieś miasto miało. Pewnie miało, ale teraz tego nie jestem w stanie sobie przypomnieć. A o Lwówku Śląskim na pewno jedną rzecz zapamiętam, że jest to miasto z podwójnymi murami miejskimi, przynajmniej w części. No i rzeczywiście planty są dosyć przyjemne. Ich największą wadą z punktu widzenia niszowego youtubera jest to, że co chwilę jeżdżą tu samochody. Jest po prostu głośno, więc nie nagrywam tutaj zbyt wiele, bo czuję, że mój głos jest przytłumiony przez dźwięki drogi. Idźmy dalej. A to jest Basteja Archonattiego, od nazwiska włoskiego architekta, który dokonał tej przebudowy murów w wieku XVI. No muszę powiedzieć, że naprawdę niezwykle sympatyczne miejsce. Po tej przebudowie, po tym bastionie widać, że są otwory służące do odpierania ataków za pomocą strzelby i ognia palnego. Więc widać wyraźnie, że jest to już rozwiązanie, no, XVI-wieczne, chciałem powiedzieć współczesne, ale nie współczesne. A tutaj, proszę bardzo, obok komuś suszy się pranie, korzystając z doskonałej pogody jak na koniec października. To też bardzo lubię i to też się wpisuje w klimat tego eklektyzmu, który według mnie cechuje Lwówek Śląski jak żadne inne miasto w Polsce. Nieczynny punkt do robienia kluczy, znajdujący się w murach miejskich. Naprawdę słowo eklektyzm nie wzięło się przypadkiem w moim słowniku. A tam za mną wieża bolesławicka, która była kiedyś częścią umocnień i częścią bramy bolesławickiej. Bramy nie ma, mury są, zachowane są również basteje oraz kilka wieży bramnych. Mury naprawdę sympatyczne, a wzdłuż nich planty, gdzie można oddać się spacerom turystycznym i nie tylko.
A to wieża Bramy Lubańskiej i chyba taki najprzyjemniejszy fragment tych plant dookoła murów, bo z dala od głównej ulicy. W związku z tym można tutaj trochę pokontemplować. Eklektyzm Lwówka Śląskiego jest wielowymiarowy. To nie tylko to, że mamy tu rozliczne zabytki, które są wtopione w dosyć współczesną zabudowę, ale również to, że mamy tu miejsca, gdzie jest cicho, zaraz obok jest głośno, miejsca, gdzie jest cywilizacja, miejsca, gdzie jest przyroda, miejsca, gdzie mogę szeptać, jest tak cicho, i miejsca, gdzie muszę krzyczeć, bo jest tak głośno. Czarna wieża to pozostałość po zburzonej świątyni ewangelickiej, po której została tylko rzeczona wieża, która jest czarna nie dlatego, że taka była chyba od samego początku, tylko dlatego, że trochę przez różnego rodzaju zanieczyszczenia się skapcaniła kolorystycznie. No ciekawa, bo góruje nad zabudową Lwówka dosyć wyraźnie i widać ją z niemalże każdego miejsca. A to, że jest czarna, to jest być może efekt tego, że tuż obok niej znajduje się browar. Dosyć rzadkie rozwiązanie, jeżeli chodzi o taką lokalizację browaru. To znaczy inaczej, bardzo częste lat temu 100 czy 200, że browary były w śródmieściach miast, ale obecnie browary się z miast wynoszą z wielu powodów, chociażby logistycznych. Pod kątem wygody jest to po prostu bardzo uciążliwa lokalizacja, a we Lwówku mamy, proszę bardzo, browar w ścisłym śródmieściu, tuż obok rynku tak naprawdę. Od tych kontrastów boli mnie głowa. Tam obok jest browar, tu jest blok z PRL-u, a tu kościół. A dokładnie mówiąc, to kościół pofranciszkański. Franciszkański zespół klasztorny. Franciszkanie przybyli do Lwówka, zdaje się, że w wieku XIII. Kościół z elementami gotyckimi i z różnymi tablicami nagrobnymi i epitafiami wmurowanymi w boczne ściany. Bardzo przyjemne i oczywiście zlokalizowane na tle, czy na wprost bloku. Cudowne. Już mnie boli głowa od tego eklektyzmu.
A ten kościół imponujący, z metryką sięgającą XIII wieku, gotycko-romański i dodatkowo mający jeszcze różnego rodzaju tajemnice, bo wielu mieszkańców i nie tylko uważa, że w podziemiach albo w jakichś skrytkach w tym kościele schowane są zrabowane przez Niemców skarby ukryte tutaj, gdy Niemcy opuszczali Lwówek Śląski w roku 45. No, niezależnie od tego, czy to prawda, czy nie, miejsce bardzo urokliwe, tak jak zresztą cały Lwówek Śląski. Ja jestem zauroczony Lwówkiem. Byłem tu raz zimą przy minus 10 i muszę <laughs> powiedzieć, że miasto ma zupełnie inny odbiór teraz, a inny miało wtedy. Naprawdę zauroczony jestem. Myślałem, że to jest skwer związków partnerskich i chciałem krzyknąć wow, Lwówek, ale jesteś progresywny, ale nie. To jest skwer miast partnerskich, więc sprawdźmy, cóż to za miasta partnerskie są partnerami Lwówka Śląskiego. Chrastawa, Velký Senov, Wilten, Heidenau i miasto, którego nie jestem w stanie wymówić.